Wszystkie, o nie, to szybko, kurczak. Dobrze, kurczak, teraz lecimy w tą stronę. Taka mała to wyspa, że nie da się normalnie pobiegać. Dobra, lecimy tu i do wody, proszę państwa, ale jednak nie skręcamy w lewo, a kurczak nie wpadł do wody. Hello, hello, z tej strony MineKocar, a ze mną jest M G K Play Games. Nie!
Siema.
Dobra. To...
E, no, e, to jest Skyblock. Skyblock, tak. Na serwerze Skyland. <coughs> Stworzyliśmy sobie nową wyspę pod in innymi nikami.
Skyblock na serwerze Skyland. Dup! No bo zabijesz mnie! Fuck, zabił mnie.
Co za fra... Co za idiota, okej. Dobra, okej. Nie mam pytań.
<laughs>
Miałeś coś czy nie?
Dobra. No nie!
No, stworzyliśmy sobie kon...
Musiałeś mi tą lawę podstawić.
Stworzyliśmy sobie konto na nowych nikach, no i... Kurde! O red, naprawdę. Nie rób z tego beki, chłopie.
Musisz się to wylewać.
Wiesz, jak to wyjdzie, dobra. Yy, no to...
Ja ścinam drzewo.
Dobra, ja pozbieram ziele. Od... Ogólnie nagrywamy to drugi raz. Dlaczego już nie będę mówił? Ej, ja nie mam ziela! Nie wypadło mi ani jedno nasionko. O nie!
Czekaj, kocar jest bogaty. Zaraz się za...
Nie mam ani jednego ziela.
Zaraz coś kupię.
Dobra, ja już posadzę drzewo drugie.
Chociaż nie ma...
No.
No!
Jeżeli będziemy mieli sklep na naszej wyspie, to oczywiście zapraszamy do kupowania.
Przejdźmy tutaj.
A będziemy mieli sklep, na pewno.
Nie. Dobra, mam drewno.
Oczywiście film jest sponsorowany przez Biedronkę.
Weźmy to za...
Tak, przez Biedronkę. Dobra, zbieraj to. Dobra, no to co, róbmy coś. Bo, o kurde, pod, podjarałem się.
Byłoby się podpalił. Nie, garda na mnie.
Pozbieraj te... Ej, pozbieraj znowu tego dirta. E, di, dirta pozbieraj.
Nie.
Tag. Kurde, tag.
Uwaga, podłoga się... A wiecie, jaki jest w tym troll? Że skasowaliśmy wyspę.
Zbieraj dirt. Którą?
Troll jest taki, że skasowali... Ej. Nie mogę tego klocka rozwalić, ciągle się... O, jest.
Ale co, naszą wyspę? Którą wyspę? Aha, tą, tą.
No ten troll jest taki...
Harnor, właśnie rozwaliliśmy wyspę tą naszą, tą wyspę tą, z której nagrywaliśmy.
Tak, zniszczyliśmy, a nas stworzyliśmy jeszcze raz i, i stworzyło nas w tym samym miejscu.
Aha, no, no.
No, no.
Nie mówimy dlaczego.
Pamiętam te płotki tam.
Proszę?
Um, dobra. Um, ja mogę zrobić generator kobla, jak chcesz.
O matko, muszę ogarnąć telewizor.
Tam. Daj mi potrzebne rzeczy na generator.
Kurde, telewizor u mnie gra, czekaj. <clears throat> Dobra. Ym, to rób coś, rób genera... Co ty robisz? Co ty robisz?
No.
Nie dirtem!
Chciałem miejsce.
Ty nie powiększaj wyspy dirtem.
Chciałem... Znaczy drewno to.
<coughs> Zrób mi kilof, bo muszę, bo musimy wykopać. Koblem będziemy powiększać.
To już. Tak, tak. Ciekawe jak to powiększysz, jak to zakleisz teraz, wiesz.
Dobra, daj mi ten kilof i nie, i nie gadaj, bo się znam lepiej.
Już, już.
No kurde, dasz mi to czy nie, kurde. Do góry.
Masz! Poleciał tam.
Gdzie? Aha, dobra, mam. Mam takie lagi. Matko, to jaki fart. Wypadła mi ruda te...
O, mam kobla.
Co?
Czego? Złota?
No złota.
No ja dostałem w prezencie, ale mam, mam już w skrzyni kresu.
Wypadła mi ruda złota. Aha.
No i rozwal ten wągiel tu.
Czekaj, bo zrobimy sobie na...
Rozwal ten wągiel!
Jaki wągiel? A ten wągiel!
No ten wągiel tu.
No posuń się, to rozwalę. O matko.
Jak ja tam nawet nie stoję. No i ty rozwalaj sobie teraz.
Współpracuj. Współpracuj, rzeży. Dobra.
Weź to tu zaklej.
Nie.
Dobra, i tutaj rozwalaj kilka. Weź kobla kop. No chłopie.
Jakiego kobla? Zaraz, zaraz będę kopał.
Coś ty jest. W generatorze go.
No czekaj chwilę. Spokojnie.
Może ja zrobię jakąś farmę kurczaku. No poczekaj, pierwszy sobie zrobię piwo też. Bo w sumie po co? O, zrobiłem.
Matko, źle to zrobiłem.
Dobra, to ja już, ja już zrobię trochę, ja tutaj zrobię sześć, wykopię sześć, zrobię nam tutaj kilofy.
Czekaj, kurde, nie ogarniam, jak to mam zrobić. Czekaj, y, dom. Pokop już tego kobla. Bo ja nie wiem, jak mam to zrobić. Yy, o matko, sad. Naprawdę. Chyba tak. Nie, nie tak. Co ja robię?
Daj mi, daj mi tego kobla.
Dobra, mam, mam dla ciebie. Ej.
Ale ja nie chcę, daj mi kobla, bo potrzebuję.
Kilof. Nie mam już.
To jak będziesz miał, to daj.
Zrobiłem kilofy.
Daj tam mi kobla, jak będziesz mia miał nie, majta.
Dobra. My żeśmy zrobili głupio ten generator. My zrobimy w innym miejscu ten generator.
Ale daj na, daj na razie. Dobra, potem go przeniesiemy, daj mi tego całego kobla. To zrobię na dwa. No dej. Dej mi rzecz.
Ja mam tylko cztery!
No to co starczy mi.
Daj kamienia.
Nie, nie dam ci kamienia. Iwon.
No, mnie wkurza ten generator, że mi ciągle to spala.
Co ci spada?
Jakby co, to bardzo przepraszam, że nie nagrywam na moim kanale, ale...
Właśnie. Link do kanału Kocara w opisie.
Ale na razie przerwę. Ma, ale mam przerwę. Ej, pan, nie chciałem się plecak zrobić.
O, ale przerywa cię.
Mam taką przerwę, mam, mam troszkę problemy.
Z programem do nagrywania.
Jakby to nie przerywa, bo to sorki. Nie, programy nie, co ty robisz?
Dobra, nie. Nie, to nie.
No myślałem.
Yy.
Jak nie wiesz, to nie mów.
Myślałem tak przypuszczę.
Ja jestem ze Śląska, a ty jesteś ze Śląska, nie?
Tak, tak przy... Te, kurde, a ja jestem kurde z Sosnowca, wiesz? Ja wyrastam drzewo, czekaj.
O ty kojmisz, bo ja nie, ja nie wiem kojmisz.
Ej, wy, nie wyrosło mi drzewo, co za szajs. Two.
A dałeś ile? Cztery? Mączki, nie, sześć miałeś.
Co?
Sześć miałeś mączki kostne. Dobra, chytaj kamieniem. Pa, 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 pa. Dobra, dobra, spokój.
Spoko, już chytam.
Chytaj to.
Dobra, spoko.
Jeszcze mam kopać, bo ja już nie mam mięcha.
dziesięć kamienia, spoko.
Czekaj, idę, idę na chwilę na spawn, wiesz?
Czekaj, to ja nam może ogarnę hodowlę. E, drzewek. Te nasionka może przynieść, co?
Okej, spoko.
Co?
Sko- Aha, dobra, no spoko. Gdzieś tam się poszuka nasionek.
Spoko.
Na spawnie. <laughs> Dobra, y, już mam trzy sadzonki akurat.
Spawnie w niejakiej, w niejakiej skrzynce.
Dobra, mam trzy, chodź.
Daj. Albo nie, zrób, zrób farmę.
Ja bym zrobił farmę kurczaków.
Albo zrób farmę. Będzie lepiej.
To ty tam kop kobla. Kop tam kobla. O Boże, jaka ta wyspa jest brzydka.
Ja nie kopię kobla, bo ja wyspę powiększam.
Ale to, ale to jest brzydkie.
Każda wyspa tak...
Brzydka jest ta nasza wyspa.
Każda wyspa tak wygląda.
Ale ta nasza wcześniejsza to jest piękna.
O, normalnie taka piękna. Są piękniejsze.
<laughs> Mamy na całą ten szerokość. I mamy cztery piętra mod grindera.
Co mamy?
Cztery piętra mod grindera, nie? Ej, ja mam łódeczkę, jak mi się jakoś popływa. <laughs> Dobra.
Ekstra kocar. Masz, masz łódeczkę.
O, i zaś straciłem życie. Dobra, daj mi trochę... A dobra, ja mam. W którym miejscu mógłbym sobie zrobić ten...
Będę ja...
Yy, Najpierw trochę pokopię kobla.
Dobra, to my, my sobie może poko... Proszę? O rety, dobra. Kocara...
Ej.
Kocarowi coś się stało. Żyjesz?
Co?
Żyjesz, bo coś ci się stało.
No żyję.
No. To mo ja, my może ogarniemy trochę kobla, żeby mieć...
Nie, ja żyję.
My może ogarniemy trochę kobla, żeby mieć z czego budować, tak z dwa staki. I się z wami widzimy z powrotem. Dobra, no to... No, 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 właśnie. No dobra, jesteśmy z powrotem. Mamy tego kobla, dałem już kocarowi. <coughs> No to kocar pobuduje dalej.
Co?
Co?
Nic. Dobra. Yy...
Tu jest jeszcze dziesięć.
Co dzisiaj?
Tego.
Ja sobie... Ej, mogę zrobić sobie taką platformę z kobelka tutaj?
Na co ci? Zrób z lawy. Szkoda kobla. Nie po to to tyle kopałem.
Ja kopałem, teraz nie gadaj.
Kopaliśmy.
Ja wykopałem tak, a ty drugi. No dobra, to ja tutaj zrobię taką małą farmę.
Aha, to tak. Ja nam może zrobię...
Taką mali.
Ja nam może zrobię kurczaki.
Ja zrobię tylko tyle, takie coś. To motyką zrobię i tyle.
O matko, jakie to piękne.
<laughs> Wiem, wiem, że to nie jest takie piękne. No ale niestety. Przepraszam bardzo, mam katar. <laughs>
Ja mam kaszel i co z tego?
Ja mam katar.
Ja tu coś buduję ładnego. Hech.
Nareszcie weekend, nie? Po tym tygodniu. Ja weź mi, będzie domek.
Co?
Co to jest?
To jest takie przejście ładne.
Ale brzydkie normalnie.
To jest takie przejście.
<laughs> W takim bardzo interesującym kształcie.
Nie powiem jak... Nie powiem jak to wygląda, ale spoko.
No mi o to chodziło. Hech.
Nie, no dobra, ja to zniszczę, bo jak ja tak widzę takie brzydkie rzeczy M G K F, to... Ty w ogóle budować nie umiesz przecież, nie?
Nie w ogóle.
Każe mi robić farmę, a budować nie umiem. Dlatego mi każe.
Matko, ty żeś jest naprawdę okrutny.
Ja okrutny, ty jest okrutny.
Ty mnie nie lubisz, gin ty beboku.
Ty, ja mam takie rzeczy, jakbym zginął, nie?
<laughs>
Ja jestem bardzo cenny.
Ja, dobra.
Nie możesz mnie zabić. Dobra, taka minka.
A kto ci dał zbroję diaksową na tamtym koncie?
Chyba ja. Jak ja już, kurde, mam tyle diaksów.
Ja, dobra, tylko że ja bym...
Ja mam cały stak diaksów.
Co?
Jak ja już mam cały stak diaksów.
Cały stak diaksów, wow, a ja mam trzynaście bloków diaksów.
Wow, naprawdę.
No nie dla jaj, wiesz?
Dobra, weźmy się nie kłóćmy, tylko grajmy.
No gramy, gramy, ale...
Grajmy jak prawdziwi ludzie, a nie.
Gdybym ja to oglądał, to by mi się to nudziło.
No. W sumie.
Może...
Może lepiej się kłócić, może to będzie bardziej fascynujące.
No lepiej się kłócić. Będzie lepsza atmosfera.
O, spoko, spoko, spoko.
To się kłócimy, jesteś nieładny. Masz brzydkiego...
Jesteś frajer.
Masz brzydkiego skina.
Wiem, mam bardzo ładnego, a ty masz bardzo fajnego creepera, zgapionego z netu, ja.
Proszę? Co? Co ty do mnie mówisz?
Nic, nic, creeper jeden jest.
Czy ja bym miał... Czy ja bym miał czelność yy, ściągać skiny z internetu? Ej, czemu mnie bijesz? Aha, tu się nie da bić. Nie, ja ginę!
No ja mięsa nie ma w kraju.
Nie jedz tego mięsa, bo to mięso nam się przyda.
Mam iść po mięso na tym, na spawnie, bo mam tam jedno.
Nie. Dobra, nie jedz tego mięsa.
Idę nara, spawnie.
Nie.
O kurde, ja się nie napisałem spawnie. Dobra, nara.
Nie.
Pa, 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 pa. Lubisz też śpiewać piosenki. O, tu jest mój ten. Miałem w skrzyni kresu i przepiękną rudę złota, którą zdobyłem w prezencie. Oj, mam dwa spawny chickeny i miecza.
To my się może na dzisiaj będziemy kończyć. Czy co?
Ej, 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 co ty gadasz, ty?
To ile to mamy nagrywać? Jeszcze to musimy dzisiaj wrzucić.
Nie wiem. Co ty gadasz? Dzisiaj nie.
Kiedy?
Dobra, możemy to... No dobra, to już będziemy kończyć. Co? Gdzie jesteś?
Za chwilę. Zbudujmy jeszcze domek.
Mam coś dla ciebie.
Co?
Ła! Ła!
<gasps> Ruda złota kocar! Naprawdę. Masz, wiesz co ja z nią zrobię? Wywalę ją.
Nie, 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 to mój prezent.
A ja...
Prezentu się nie wyrzuca.
A je, ale ja już jej nie mam.
Co?
Ej, daj mi ten, bo chcę sobie zrobić domek.
Ja tam mam drugą w skrzynce.
Ej, daj mi ten kobel, bo sobie chcę zrobić domek.
Ja chciałbym.
No dawaj.
Nie ma żadnych domków. Nie ma domku skoka.
Proszę. Proszę, co ty mówisz do mnie?
Ja nic. Nie lubię z tobą rozmawiać.
Dobra, to ja jeszcze... To ja ogarnę kolejny stak kobla, ponieważ kocar jest chamski i się widzimy z powrotem.
Le, dobra. Dobra, cicho.
Znowu. No dobra, więc mamy tego kobla. Yy, yy, co ty robisz? Okej, dobra. Yy, kocara wywaliło. Neta mu chyba wyskraszowało. Dobra. Yy, zrobimy jakąś jaskinię. O. Robimy jaskinię.
Dzień dobry, już jestem.
Yy, naprawdę, gdzie ty byłeś?
Nie wiem, znikłem gdzieś właśnie.
Aha, spoko.
Z kim rozmawiasz?
Z tobą.
No, nie, mnie nie było. To rozmawiasz z widzami.
No, rozmawiam z widzami.
Tadek, nagrywasz?
No nie, kurde, dla jaj se to mówię, wiesz? Nagrywam. A ciebie nie ma.
Dlaczego?
A ty cho- a ty się gdzieś szlajasz. Co ty robisz w ogóle?
Wiesz ty co? Obrażasz mnie.
Ty się gdzieś szlajasz, a ja tu nagrywam.
No weź nie bądź taki. O kurde, kurczak.
Gdzie kurczak?
Ty pa, kurczak cię... Pa.
Boże, jak, się, jak, się, jak sobie żeś go zespawnował, to jest.
Patrz, mam. Co?
Matko, ktoś mi na G G pisze, sorka.
No chodź, kurczak, lecimy, no dawaj. Dawaj, szybkie biegi teraz, dawaj, musimy... Musisz schudnąć.
<coughs> Kocar, ty to masz przyjaciół.
Lecisz, lecisz. Dobra, teraz w drugą stronę. Musisz ominąć tą lawę, omiń te schodki wszystkie, omiń to szybko, kurczak. Dobrze, kurczak, teraz lecimy w tą stronę. Taka mała to wyspa, że nie da się normalnie pobiegać. Dobra, lecimy tu i do wody, proszę państwa, ale jednak nie skręcamy w lewo, a kurczak nie wpadł do wody, lecimy dalej, lecimy, lecimy, lecimy i kurczak yy, zginie. No nie, zostaw mojego kurczaka!
Bo go ci zabiję.
Straciliśmy ze... Stracimy jajko zespełnione.
Dobra. To, my, to, to chodź już kończymy.
Nie, ja chcę jeszcze jednego kurczaka. O, drugi kurczak, co?
Co ty robisz? Trzeba go zabudować, bo on ucieknie.
Ale my mamy jeszcze dwa przecież.
I co? I tak go trzeba zabudować.
Do tego też.
Co?
Nie no, tego przykleję do tego. Będzie spokój. Czekaj. Nie mogę.
Rusz się. O kurde, uciekł.
Ej, zrób...
Co za frajer?
Zrób mi...
Uciekł.
Zrób mi jeden... Ej, zrób mi jeden płotek!
Nie mam.
Szybko!
Szybko, bo mi kurczak ucieknie.
Ale szybko, rób płotek!
Czekaj. Szybko, szybko, szybko.
Kurczak nam uciekł.
Ja go trzymam, ja go trzymam.
Dobra, trzymaj go. A ten drugi! Co z tym drugim?
Mam go w kącie. Ten drugi mam go na smyczy. Ej, a co ze mną?
<laughs> Z tobą nic.
Aha, do... Dobra, już wiem co...
Ty tam zostajesz.
Ja, chyba ci coś.
Dobra, kurczaki są na razie tam. Dobra, chodź na górę i się żegnamy.
Tak, jestem te. No dobrze, to my się już pożegnamy. Cześć.
No to my się już, no to my się już żegnamy, no my się żegnamy.
To był ten szalski odcinek z M G K F.
Dawaj tak, dawaj taki rap jak na początku.
No to był też... Dobrze. Mm, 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 mm. Nara, nara. Mm, mm, mm. M G K F był dzisiaj ze mną je. Mm, mm. M G K F, nara, je. Uuu, to był dobry. Aha, i mm, nazwiemy naszą wyspę mm, The, The MineKocar Island, nie?
Okej, dobra, no to jeszcze raz zaśpiewaj coś, no, tak naprawdę już na pożegnanie, no.
Dobrze. Mm, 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 nara, je.
Dobra, <laughs> trzymajcie się, cześć wszyscy.
Ja, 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 bobasy.
Cześć.